Witam wszystkich bardzo serdecznie. Cieszę się, że jesteście razem ze mną. Na dzisiaj mam e, historię z Ewangelii Świętego Mateusza z osiemnastego rozdziału od dwudziestego pierwszego do trzydziestego piątego wersetu. Możecie sobie znaleźć w Ewangelii Świętego Mateusza. Poczekam chwilkę, tak abyśmy mogli razem przeczytać. I to jest historia obowiązek przebaczania i przypowieść o złym słudze. Czytamy wtedy. Wtedy przystąpił Piotr do niego i rzekł mu: Panie, ile razy mam odpuścić bratu me-, memu, jeśli przeciwko mnie zgrzeszył? Czy aż do siedmiu razy? Mówi mu Jezus: nie powiadam ci do siedmiu razy, lecz do siedemdziesięciu siedmiu razy. Tutaj chcę tak powiedzieć, że numer siedem, siódmego dnia Bóg odpoczął, to znaczy całość wykonało się, czyli że nie tylko siedem razy, jak myślał Piotr, ale to siedem oznaczało, że zawsze, cały czas, do, aż do końca, aż się wypełni. Dlatego Jezus jeszcze bardziej to podkreśla, mówiąc siedemdziesiąt siedem razy. Po prostu właściwie to w greckim Pismie Świętym jest napisane siedem razy siedemdziesiąt siedem razy. To ile to jest razy y, dziennie, że masz wybaczyć? Nawet nie wiem, czy tyle razy ktoś zdąży cię skrzywdzić tyle razy, abyś mógł wybaczyć. Czytamy dalej. Do siedmiu razy, lecz... E, a nie, to już czytałam. Dlatego Królestwo Niebios podobne jest do pewnego króla, który chciał zrobić obrachunek ze sługami swymi. A gdy zaczął robić obrachunek, przyprowadzono mu jednego dłużnika, który był mu winien dziesięć tysięcy talentów. A ponieważ, trochę tutaj wieje, przepraszam, a ponieważ nie miał z czego od, od, oddać, kazał go pan sprzedać wraz z żoną i dziećmi i wszystko, co miał, aby dług został spłacony. Wtedy sługa padł przed nim, złożył mu pokłon i rzekł: Panie, okaż mi cierpliwość, a oddam ci wszystko. Wtedy pan ulitował się nad owym sługą, uwolnił go i dług mu darował. A gdy ów sługa wszedł, spotkał jednego ze swoich współsług, który był mu winien sto denarów i pochwyciwszy, dusił go, mówiąc: oddaj, coś winien. Wtedy współsługa jego, patrzy, padłszy na kolana, prosił go, mówiąc: okaż mi cierpliwość, a oddam ci wszystko. On jednak nie chciał, lecz odszedł i wtrącił go do więzienia, dopóki nie odda długu. A współsłudzy jego, widząc to, co zaszło, zasmucili się bardzo i poszedłszy, odpowiedzieli, opowiedzieli panu swemu wszystko, co się stało. Wtedy przywołał go pan jego i rzekł mu: sługo zły, wszystek talent, tamten dług darowałem ci, boś mnie poprosił. Czy i ty nie powinieneś był zlitować się nad współsługą swoim, jak ja zlitowałem się nad tobą? I rozgniewał się pan jego i wydał go katom, żeby mu oddał cały dług. Taki Ojciec mój niebieski uczyni wam, jeśli każdy nie odpuści z serca swego bratu swemu. I co tutaj mamy? Mamy tutaj historię, że jeden sługa, tak, był winien swojemu panu, e, ile to było? E, dziesięć tysięcy talentów, to powiedzmy dziesięć tysięcy e, euro, tak, był winien. I e, pan mu to podarował. Mówi, e, zlitował się nad nim i mu to podarował, a on wyszedł i znalazł swojego sługę, który mu był winien sto euro i go wrzucił, nie miał litości nad nim, nie miał przebaczenia nad tym człowiekiem i go wrzucił do więzienia. Ile razy my tak mamy więcej darowanych rzeczy przez Pana Jezusa, a sami nie możemy wybaczyć komuś, nie możemy darować komuś czegoś małego. Ewangelia opowiada historię pewnego człowieka, który odmówił wybaczenia, nie zlitował się i nie odpuścił. Jeśli masz lub kiedykolwiek miałeś problem z niewybaczeniem komuś, dobrze wiesz, jak ten problem obciąża twoją duszę. Ludzie przez niewybaczenie popadają w gorzkość, nienawiść, a nawet dopuszczają się zemsty na drugim człowieku. Człowiek z człowieka cieszy się, jeżeli mu dzieje się nieszczęście, bo po prostu mu nie wybaczył i chce, żeby mu się działy złe rzeczy, ale to nie jest najgorsze. Najgorsze jest to, że ty nie wybaczasz i trzymasz to w swojej duszy, a trzymając niewybaczenie w swojej duszy, twoja dusza staje się bardziej czarna, bardziej ciężka i ciężar noszenia niewybaczenia jest coraz cięższy i cięższy. Jezus mówi w trzydziestym czwartym wersecie: kto nie wybaczy innym, zostanie wydany katom. Bym mogła powiedzieć, zostanie wydany katom, tak, bo pójdzie do piekła, bo jeżeli masz niewybaczenie, masz gorzkość, nienawiść, to są rzeczy, które cię trzymają daleko od Boga, bo Bóg jest miłością i mamy kochać bliźniego, ale tym katom będziesz sam siebie katował do końca życia. Można zobaczyć ludzi, którzy są zgorzkniali po ich twarzach, gdzie jak się ich spotkać, to widać na nich tą gorzkość, jaką oni mają gorzkość przez niewybaczenie komuś. Żywienie nienawistnych myśli i goryczy wobec drugiej osoby wywołują prawdziwe tortury w twoim umyśle. Będąc urażonym, wcale nie ranisz tego, kto ciebie rani, ale ranisz sam siebie.
Prawda jest taka, że większość ludzi, którzy nas obrazili albo zranili, nie są świadomi tego, że to zrobili, a ty tylko jesteś świadomy i to trzymasz w sobie. Oni dalej żyją swoim życiem, a my pijemy żółć zgorzknienia. Tak, taka jest prawda, pijemy żółć zgorzknienia. Tak naprawdę wybaczenie jest uzdrowieniem twojej duszy. Więc zrób sobie przysługę dzisiaj najlepiej i wybacz innym, dla, dla siebie samego. Być może teraz pomyślisz, że ja nie mogę wybaczyć, że ta osoba jest tak zła, że ona mi tyle sprawiła złych rzeczy i mnie to boli i ja po prostu nie mogę jej wybaczyć. I ja ciebie rozumiem. Ja ciebie rozumiem, bo też żyłam takim życiem, w któ- miałam niewybaczenie w, sobo-, w sobie, a co za tym idzie? Idzie gorzkość, idzie nienawiść i yy, miałam bardzo dużo w sobie niewybaczenia od dzieciństwa do moich rodziców. Miałam bardzo dużo i na tym niewybaczeniu, zgorzknieniu i nienawiści próbowałam budować sw- swoje dorosłe życie. Ale nie da się budować domu na piasku. Jeżeli się nie pozamyka starych drzwi, jeżeli nie pozamykasz przeszłości, jeżeli nie wybaczysz, nie dla tej osoby, ale dla samego siebie, bo niewybaczenie ciebie zabija, a nie tą drugą osobę. Jeżeli nie pozamykasz przeszłości, nie pozamykasz starych drzwi i nie wybaczysz, to nie będziesz mógł budować domu na kamieniu. Nie będziesz mógł budować swojej przyszłości, zdrowej przyszłości, bo te zranienia, te niewybaczenie, ta nienawiść będą się ciągnęły w twoim całym życiu, jako żony, jako męża, jako matki, jako ojca i nie będziesz mógł tego zmienić, dopóki nie wybaczysz. Zrób sobie przysługę i wybacz. Wybacz innym. A jeżeli nie możesz tego zrobić, to wiedz, że ktoś za ciebie umarł, Jezus. I On ci wybaczył wszystkie twoje grzechy. Ty możesz trzymać jedne, jedną urazę do kogoś innego, a Jezus wszystkie swoje twoje grzechy, wszystkie twoje zranienia, jakie dałeś innym ludziom, wziął na krzyżu. I to jest o wiele dłuższy, większy dług, który został spłacony na krzyżu i większy dług, który ci wybaczył i ci podarował Jezus, niż ta jedna rzecz, która trzymasz drugiej osobie i nie chcesz jej wybaczyć, bo coś ci zrobiła, bo powiedziała do ciebie tak, jak nie powinna powiedzieć, bo poszła i plotkowała o tobie, nie wiem, Chociażby, nie wiem, rodzice cię zostawili, nie wiem, pokłóciłaś się z siostrą, z bratem. Musimy to wszystko zostawić za sobą i wybaczyć dla nas samych, dla nas, dla naszego, dla naszej zdrowej duszy. I tak jak już mówiłam, że ja też nie mogłam wybaczyć, bo powiem, wybaczenie jest bardzo trudne i bardzo to rozumiem, jak jest trudne komuś wybaczyć, ale nic nie ma niemożliwego z Bogiem. Jeżeli przyjmiesz Jezusa do serca i On tobie wybaczy każdy twój grzech, to po prostu będziesz chciał wybaczyć komuś, ale wiem, że to jest jeszcze trudne i to, co ja robiłam, to prosiłam Boga, aby po prostu zmienił moje serce, aby włożył w moje serce wybaczenie do innych ludzi i On jest dobrym Bogiem. Jeżeli ty chcesz się zmienić, naprawdę, jeżeli ty chcesz naprawdę wybaczyć tej drugiej osobie, to Bóg da ci to wybaczenie do twojego serca, pomoże ci w tym, pomoże ci wybaczyć. I będziesz wolny, i będziesz uzdrowiony, i twoja dusza będzie uzdrowiona. Więc zrób sobie dzisiaj przysługę i wybacz. Wybacz sam dla samego siebie, wybacz innej osobie, która cię zraniła i zostaw Bogu ten problem, tą osobę, zostaw w rękach Boga. Ta osoba jest w rękach Boga, a nie, a nie w twoich. My nie jesteśmy sędziami, żeby ich osądzać, ale jeden jest sędzia i to jest Bóg. Dlatego wybacz dla samego siebie. Dziękuję Wam, że byliście razem ze mną dzisiaj i ja Was błogosławię naprawdę, błogosławię, żebyście każdy z Was, który słucha i jeszcze nie poznał przebaczenia Jezusa, co to znaczy mieć przebaczone grzechy tak naprawdę, nie jako teorię, nie jako teologię, ale jako żywe słowo, jako żywy duch, który działa w nas, żeby, żebyś umiał wybaczyć, żebyś wybaczył, żeby twoje grzechy zostały wybaczone przede wszystkim przez Jezusa i musisz Go o to osobiście poprosić. Nie ma innego pośrednika między e, nami a Jezusem, między nami a Bogiem. Jest tylko jeden pośrednik i to jest Jezus Chrystus. Nie ma żadnego innego człowieka, do którego musisz wyznać swoje grzechy. Jesteś ty i jest Bóg i nikt więcej. Dlatego jeżeli twoje grzechy jeszcze nie zostały przebaczone przez Jezusa, idź, zamknij się w swoim pokoju, stań przed Bogiem i poproś Go, aby ci wybaczył. I wybaczaj innym, tak aby twoja dusza była zdrowa, szczęśliwa i pełna miłości. Do usłyszenia następnym razem. Pa, żegnam się z wami.